No i no, nagrywa się.
Przejdziemy w tej chwili do wymiany tego oleju. Jak już wcześniej pokazywałem, jest to Hipol. Olej jest puszczony. Zakręcam śrubę pustową. Klucz numer siedemnaście. Dokręcam. Wszystkie śruby musicie uważać dokręcać, bo to niestety pewne elementy są aluminiowe, więc można po prostu skręcić. Ja jestem amatorem, więc, więc tak, no spróbuję po prostu szczuciem to wszystko robić. Odkręcamy górną śrubkę. Będziemy za chwilę olej wlewać. Jeszcze wcześniej nabyłem tutaj takie lejeczki. siedem złotych to kosztowało. Są tutaj różne lejki. W sklepie motoryzacyjnym, chociażby w Norauto. Proszę bardzo, o. Parę lejków, także któryś z nich na pewno podpasuje. Będę zaraz używał też jeden z lejków do wymiany tam tego oleju, do nalania. Myślę, że nie wiem, może ten. O. Myślę, że będzie dobry lejek. Olej Hipol, dwieście mililitrów. Nie wiem, ile to ma, no też żeby nie chciałbym za mało wlać. To ma litr. Nie wiem, jak tu działki są w skale. Ile tego wejdzie. Raz, dwa, trzy. No z dwieście, no myślę taka jedna działka to może mieć dwieście, nie? Albo nawet wiecie co, bym sobie może nalał w coś. Jakąś miarkę zrobił. Szklankę, czy może nie szklankę, albo coś takiego, co, co może mieć dwieście mililitrów, bo tak w sumie lanie jest na oko. Tu nie wiem, ile to taka działeczka ma. No, spróbujemy, no. Tam się tu nie powylewało, trzeba ostrożnie lać. Nie wiem. Przydałby się generalnie jakiś lejek zakręcony rzeczywiście. No ale spróbujemy, no. Dużo tego się nie wlewa, więc... No widać ten olej, a widać tamten. No niestety, to jest ba- bardzo o. To jest prawie biały. Prawie przezroczysty, no. Oj, coś mi się tu ulało troszeczkę.